Maria Konopnicka, Pranie. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, nie mam rączek jedenastu, tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę, i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę już się chwalić. A u pani jakże dziadki, czy też brudzą się manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej. Zaraz dejmuj, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, tylko co dzień sama piorę. Tak to pracę zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa.